Hej, więc ja nazywam się Basia i witam Was na kanale D D O B. E, dzisiaj nagrywam dla Was filmik z porównaniem tych oto dwóch produktów. E, będzie to e, Liquid Lipstick od Kylie i um, tak jakby produkt wzorowany na tym, na tym właśnie pomadce e, z Lovely k'lips. Niestety nie są to kolory w jakimś tam bliższym stopniu do siebie podobne, ponieważ e, szukałam takich właśnie odcieni właśnie z Lovely, lecz niestety mm, jest taki po prostu rzut na te pomadki, że znalazłam tylko ten i już doszłam do wniosku, że e, nie będę szukać, ponieważ chcę dla Was jak najszybciej ten filmik nagrać i wezmę właśnie ten kolor i wypowiem się głównie na temat ich konsystencji, jakości i tego typu rzeczy. Zacznijmy od opakowań, ponieważ jak widać na pierwszy rzut oka są one do siebie bardzo podobne i widać, że właśnie to z Lovely było mocno inspirowane tym od Kylie. Takim chyba głównym elementem są właśnie te usta, które widnieją na pierwszym planie, ale podobne są też napisy, które możemy zobaczyć tutaj właśnie jakby od góry. Lovely ma też od dołu, Kylie już nie. No i co jeszcze jest podobnego? Oczywiście nazwa pomadka z Lovely została nazwana k'lips, a no pomadka od Kylie nazywa się po prostu Kylie. No i właśnie ja teraz Kylie, ja mam w ogóle Candy K Color i mam go teraz na ustach, ponieważ już sobie wcześniej pomalowałam. Wygląda on tak, prezentuje się trochę inaczej niż na swatchach, no ale właśnie wygląda on tak, teraz Wam już to pokazałam. O tym produkcie Wam za dużo nie będę mówić, chociaż ja go naprawdę bardzo, bardzo lubię i bardzo polecam. Będę go porównywać jedynie właśnie z tym drugim produktem, ponieważ wiem, że na temat produktów od Kylie jest już na YouTubie tyle filmów, że um, nie będę po prostu póki co kolejnego e, robić. A co do koloru z Lovely, to ja mam kolorek o nazwie Sweetie. W środku same te produkty właśnie nie wyglądają już aż tak podobnie jak opakowania. E, wręcz niczym tak naprawdę siebie nie przypominają. Tutaj mamy konturówki. E, Kredka z Lovely jest trochę większa, chociaż niedużo. Przechodząc do tych płynnych pomadek już, to tak naprawdę podobne jest tylko tutaj zakrętka jest czarna. Pomadka z Lovely jest trochę mniejsza od tej z Kylie. No i na dole na obydwu jest napisane Matte Liquid Lipstick na samym dole. Wiem o tym, że był już taki straszny rzut na te produkty i kupiłam ten kolor. Um, już czuję to, że on, znaczy czuję to, już widziałam ten kolor i wiem, że on do mnie za bardzo nie pasuje, ale wzięłam go i tak Wam go pokażę i właśnie na ten produkt, na ten kolor jest najmniej chętnych i w sumie się nie dziwię, ponieważ ten kolor jest bardzo mocny, taki, no nie każdemu pasuje i właśnie ja się w nim najlepiej nie czuję. No i teraz będę mazać pomadkę z Kylie, która naprawdę bardzo, bardzo ciężko schodzi. Dobra, zmazałam już tą pomadkę, było to ciężkie, ponieważ ona naprawdę bardzo ciężko schodzi. Teraz lecę malować e, pomadką z Lovely i zaraz do Was wracam. E, no i wracam do Was już z pomalowanymi ustami. No i jak widzicie, ten kolor jest bardzo jasny, nie do końca mi on odpowiada, wydaje mi się, że do mnie nie pasuje, ale kolor to już drugorzędna sprawa. E, najważniejsze jest to, jak ten produkt mi się spisywał podczas aplikowania i teraz jak się z nim czuję na ustach. Zaczynając od konturówki, to na pewno w porównaniu do Kylie jest ona dużo bardziej twarda.
Tą jakby ta Kylie tak bardzo płynnie idzie po naszych ustach. Możecie też tutaj zobaczyć jakby różnicę, że ta z Lovely wygląda jak taka typowa kredka, a ta z Kylie to jednak no, jest taka bardziej konturówka do ust już specjalnie pod to. No i właśnie dużo przyjemniej się nią aplikuje tą z Kylie. Nie jest też źle z tą z Lovely, nie było to jakieś bardzo nieprzyjemne, ale na pewno dużo prościej i łatwiej i przyjemniej się aplikuje taką mięciutką kredką niż taką, no, no nie oszukujmy się, twardą. Co do tej samej płynnej pomadki, to na pewno pierwsza i najbardziej tak naprawdę wyczuwalna różnica to jest zapach. Ta z Kylie pachnie takim e, ładnym, waniliowym zapachem, wręcz takim bardzo mocnym, ale mi to osobiście nie przeszkadza. A ta z Lovely ma taki dosyć sztuczny zapach, taki, taki, nie wiem, co on mi przypomina, jakiś może, może nie żel antybakteryjny, ale nie, nie, taki podkład, o, taki, taki sztuczny podkład, wiecie, o co mi chodzi, taki zapach, no nie za przyjemny. No i właśnie to jest taka jedna z najbardziej wyczuwalnych różnic. Wydaje mi się, że mm, ta pomadka z Lovely jest bardziej sucha, mniej płynna. W takim sensie, że jak nakładamy tą z Kylie, to ona jest taka, wiecie, taka typowa płynna pomadka, taka lekko wodnista, potem oczywiście zastyga na mat, ale jest taka właśnie um, wodnista i bardzo przyjemnie, ma też dobrą pigmentację i bardzo fajnie się właśnie nakłada. A ta z Lovely jest taka, no sucha, tak można to nazwać. Um, no i właśnie jak ją nakładasz, to lepiej jest nałożyć kilka warstw, bo wtedy dopiero widać jakby kolor, jaki powinien być. Um, no i właśnie ta aplikacja też nie jest tak aż tak przyjemna, ponieważ tak jakby tak nieprzyjemnie sunie po tych ustach. Um, aplikator jest, wydaje mi się, jeszcze sobie tylko tak spojrzę, w miarę podobny, lecz też wydaje mi się, że ten z Lovely jest trochę twardszy, no ale tutaj też mamy różnicę cenową, prawda? No to jest pięć sześć razy więcej tak naprawdę kosztuje ta pomadka z Kylie, więc jednak oczekujemy od tego, od niej tego, żeby była jakby na bardzo wysokim stopniu i ciężko jest porównywać do niej potem pozostałe produkty. Osobiście wydaje mi się, że jak na produkt za taką cenę nie jest to zła pomadka, chyba bardziej mi się sprawdza niż ta pomadka z Golden Rose, co ją, znaczy sprawdza. Pierwsze wrażenie, wiecie, o co mi chodzi. E, więc właśnie bardziej mi się sprawdziła niż ta pomadka z Golden Rose. E, myślę, że inne kolory mogą być bardzo fajne i warto spróbować. Warto też zapłacić to dwadzieścia złotych, bo tyle ona kosztuje, nie jest to jakoś bardzo dużo. A jeśli właśnie nie jesteście póki co przekonani albo nie macie pieniędzy na pomadkę od Kylie, to właśnie wydaje mi się, że nie będzie to głupi zakup, ale ten kolor, no to właśnie widzicie, jak on wygląda, jest taki bardzo jasny, bardzo, bardzo wyrazisty. No i jeszcze taka jedna rzecz to właśnie jest to, że teraz sobie robię taki test, wiecie, sprawdzam, czy ona się lepi i nie jest to aż takie mocne lepienie się, takie Wiecie, takie, że nie mogę tych warg wręcz od siebie oderwać. No i właśnie wydaje mi się, że może będzie przez to trwała. Napiszę Wam w komentarzu, jak ją trochę dłużej ponoszę, ponieważ teraz no już nagrywam dla, dla Was ten filmik, jest godzina dziewiętnasta, więc no już za długo w niej nie będę chodzić. No, mam nadzieję, że może Wam pomogłam w jakiejś decyzji, jeśli zastanawialiście się może akurat nad tym kolorem albo w ogóle nad tą pomadką. Uważam, że właśnie warto ją kupić, bo dwadzieścia złotych to nie jest jakoś bardzo dużo. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli Wy macie może te pomadki, jakieś fajne kolory, które polecacie, akurat tych dwóch, które ja chciałam kupić, nie było, oczywiście. <laughs> To piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że właśnie Wam się podobało i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!